Hej wszystkim, z tej strony Kate i dziś po raz kolejny obejrzymy sobie pierwszy teaser, zwiastun filmu Elio, ponieważ tak, ciekawa sytuacja się wydarzyła po tym, jak dostaliśmy ten pierwszy, pierwszy teaser Elio, no nie został on za ciepło przyjęty, ja też na niego troszeczkę narzekałam i miałam tutaj pewne obawy, że będzie to pierwszy kiepski film od Pixara, i wychodzi na to, że po tych takich no średnio pozytywnych reakcjach od widowni Disney stwierdził, że zakopie się z tym filmem pod dywan. Troszkę chyba tam zaszły jakieś zmiany w tym filmie najprawdopodobniej. I teraz właśnie po D23 w Brazylii wrócili do nas z nowym, pierwszym teaserem, który no ma nam pokazać ten film z troszkę innej perspektywy. I to jest ciekawe, bo ten pierwszy, pierwszy teaser nie został usunięty z internetu, on cały czas jest, więc w momencie, kiedy teraz się szuka zwiastuna Elio, to możecie znaleźć dwa, które są obydwa oznaczone jako pierwszy zwiastun. No dziwna sytuacja, dziwna, ale obejrzyjmy sobie to razem. Najpierw oczywiście w oryginalnej wersji, później z polskim dubbingiem, bo taki również się już pojawił. I zobaczmy, czy jest lepiej niż było, czy będę bardziej pozytywnie nastawiona po tym teaserze. Nie przedłużajmy, obejrzyjmy to i ocenimy razem.
You need to meet people, make friends. Your life isn't up there, Elio. It's down here.
Okej, zaczyna się ciekawiej.
Huh.
You okay?
I'm trying to get abducted. By aliens. There's a sign I'm supposed to be up there. This mole is the exact shape of the Orion Nebula.
I think you should have that looked at.
Okej.
<gasps> Yes! I knew it! I knew
Faktycznie bardzo to zmienili, okej.
I'm Questa, leader of GOM.
Helix, leader of Faluvinum.
And you're the leader of?
it! Earth?
Hear that, everyone? It's the leader of our Earth.
Uh-oh.
O!
This is the most beautiful place I've ever seen.
This is the bathroom.
<laughs> Okej.
From such great heights come down.
Tak, lato 2025, nowa data. Ale chyba zmieniło się też logo po raz kolejny. Dobrze kojarzę, że na samym początku, jak dostaliśmy pierwsze zapowiedzi, to było inne logo, później przy zwiastunie było inne logo, a teraz przy drugim, pierwszym zwiastunie jest trzecie logo? Chyba tak. Muszę to posprawdzać, poszukam, zobaczę i może wam tutaj wyświetlę, jeśli faktycznie więcej tych poprzednich logów było. Lol. <laughs> No, ale w związku z tym, że jest to tylko teaser, to jest mega króciutkie. To jest strasznie dziwne. Zawsze jak jest drugi materiał promocyjny, jaki dostajemy, to on zawsze jest dłuższy. A tutaj no się pozmieniało, ale faktycznie widać, że jest bardzo, bardzo duża różnica po prostu w fabule, bo pierwszy zwiastun sugerował, że Elio został porwany przez kosmitów przez przypadek, że on nie chciał, że jakoś po prostu wszedł w sygnał z kosmitami i przy okazji został porwany po prostu w związku z tym. A tutaj widać ogromną zmianę, że on jakby był tym zainteresowany i bardzo, bardzo chciał i się cieszy. To jest no ogromna różnica. Chociaż niektóre sceny są takie same, jak były w tym pierwszym, ale no widać, że na etapie, kiedy oni już mieli no gotowy film, który już nawet zaczęli reklamować pierwszym zwiastunem, to później go mocno przemontowali i zmienili scenariusz w ogóle. No, nie kojarzę w ogóle takiej sytuacji w ostatniej historii Disneya. W Pixarze chyba nigdy nie było takiej sytuacji. No jedyna różnica była taka, że był Newt, który no, nigdy jakby w ogóle nie został stworzony do końca, chociaż był w planach. Ale żebyśmy mieli dwa pierwsze zwiastuny tak bardzo różne. Ja przypuszczam, że jak ktoś nie jest zorientowany, to może się zdziwić, trafiając na te materiały w internecie, bo one faktycznie pokazują zupełnie inną fabułę, nie? Ale ja, dobra, jeszcze po polsku sobie to obejrzyjmy. Ale ja jestem w szoku.
Musisz wyjść do ludzi, poznać jakichś kolegów. Patrzysz w to niebo i patrzysz, a życie masz tutaj.
Gościu, żyjesz?
Tak, czekam, żeby mnie porwali. Kosmici, wiesz. Jestem pewien, że właśnie tam jest moje miejsce. O, a to jest dokładnie jak mgławica koński łeb.
Łeb to ty se lepiej zbadaj.
Okay.
Hurra! No wreszcie! Wiedziałem!
Jestem Questa, regentka ludu Gom.
Helix, suweren Faluwinum.
A ty skąd pochodzisz?
Z ziemi.
Powitajmy wszyscy serdecznie wielkiego władcę no ziemi.
O, o.
Okej. Już ten dubbing troszkę zmienia sens, ale okej.
To najpiękniejsze miejsce, w jakim kiedykolwiek byłem!
Jest to toaleta.
Elio.
Elio. <laughs> Just Elio, okej. <laughs> Tak, latem 2025 dokładnie. No ciekawe, chociaż ten dubbing tutaj, bo on dosłownie został w angielskiej wersji zapisany, której planety jest władcą. W polskiej wersji to jest trochę zgubione i później próbują to ratować, ale tak dziwnie to wypada w tym dubbingu. Ale no ciekawa zmiana. Na pewno ja jestem bardziej pozytywnie nastawiona do tej wersji, z tego względu, że tutaj jest po prostu mniej głupiego humoru, bo mam wrażenie, że w tej pierwszej wersji, ale to jest tylko i wyłącznie kwestia zwiastuna, więc ciężko powiedzieć, jak będzie wyglądało to w całym filmie, nie? Ale na pewno no, ten pierwszy teaser wywarł na mnie takie kiepskie wrażenie, bo ten humor był tam taki średni i no, nie zapowiadało się to jakoś tak mega intrygująco. Tutaj wydaje się na dość przeciętną pixarową historię, ale myślę, że jest lepiej niż było. Co nie znaczy, że mega czekam na ten film i będzie jednym z moich ulubionych. Myślę, że będzie raczej przeciętną produkcją, przynajmniej takie jest na razie moje odczucie. Ale myślę, że poszli w lepszym kierunku niż wcześniej. Chociaż no ciężko powiedzieć, no bo w momencie, kiedy filmy są tak mocno zmieniane na etapie, kiedy już w zasadzie był prawie gotowy ten film, no to nie wiem, z czego szyli, nie? Więc może być różnie, ale zobaczymy, zobaczymy, bo no ciekawe, że podjęli taki krok, żeby zrobić aż tak ogromną zmianę w fabule filmu. Ale nie wiem, zapowiada się spoko. Na pewno no, mam jakieś takie bardziej pozytywne odczucie niż wcześniej, więc dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak wam się podoba, czy bardziej podobała wam się ta pierwsza wersja, czy ta druga wersja. Chociaż tak się zastanawiam, czy może obejrzymy sobie ten pierwszy, bo może niektórzy z was nie widzieli, to może obejrzymy sobie ten pierwszy, tylko po polsku, po prostu, żeby sobie do tego wrócić, jakie są te różnice. Bo ja w sumie tak cały czas gadam, gadam i porównuję, jak nie widzieliście mojej poprzedniej reakcji na zwiastun, to możecie w ogóle nie kojarzyć tego, więc proszę bardzo, to jest ten pierwszy, pierwszy zwiastun.
Od dawien dawna człowiek stawiał pytania dotyczące wszechświata.
Zupełnie inny klimat, nie?
W 2024 wszechświat w końcu odpowiedział.
Przyprowadźcie nam swojego władcę?
Hej, słyszysz mnie?
Synek, jestem teraz strasznie zajęta.
Okej.
A to nie jest jego ciocia? Bo to chyba miała być jego ciocia Olga, a nie mama. Chyba, nie wiem. Ale wychodzi na to, bo teraz sobie tak pomyślałam, że w tym drugim zwiastunie był ten sam ekran, że jej się pokazało to przyprowadźcie nam swojego władcę, czy jakoś tak. Że najprawdopodobniej był taki plan ze strony kosmitów, żeby właśnie wyciągnąć z ziemi tego władcę i wzięli jego, tylko po prostu zmieniona jest ta jego perspektywa, że on chciał, a tutaj no, przez przypadek się to wydarzyło, nie?
Pa. Całuski. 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 Całuski.
No ale faktycznie no zupełnie inna jest ta okoliczność jego porwania.
Trochę to dziwne. Rany. O rany! Nie, nie, nie! Już będę grzeczny! Wow.
Podaj proszę nazwę swojej planety.
No, ziemia.
Witaj, władco no ziemi.
Stoisz przed obliczem speckomisji weryfikacyjnej Kosmosejmu.
Ale to chyba pomyłka.
Znaczy nie jesteś władcą no ziemi?
Sorka, mała wpadka.
Pamięć do kasacji.
Co? Nie! <clears throat> Gdyż jestem władcą ziemi.
Dlaczego zmienił ci się głos?
Nie, u nas wszyscy tak mówią, no oprócz dzieci. A ja jestem duży, wręcz stary, ale tak rządzę tą planetą.
Czas rozpocząć sąd nad Noziemią.
Ojej.
Żegnaj więc, albo jak to mówicie na ziemi. Okej, pa, całuski.
Okej, pa, całuski.
Elio.
Jest inne logo, dobrze pamiętałam. Tak, to było to drugie logo, bo wydaje mi się, że wcześniej jeszcze było inne, ale...
Zostałeś gwiazdą Kosmosejmu.
Szkoda, że mama mnie nie widzi.
Tak, znam ten ból. Ja swoją pożarłem za młodu i w chwilach największych triumfów brakuje mi jej.
To taki zwyczaj na twojej planecie?
Nie, tak mnie coś wzięło. Na osiedlu byli w szoku.
No, ta polska wersja jeszcze w dubbingu to jest po prostu tragedia moim zdaniem, ale no, więc różnica jest faktycznie no ogromna, ale... No nie, no lepiej, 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 <laughs> lepiej, chociaż bardziej mi się to logo podobało, <laughs> ale wersja zwiastuna na pewno jest lepsza ta druga, więc no, już nie przedłużam, bo tak chciałam jeszcze do tego wrócić razem z wami, żebyście mogli zobaczyć w jednym materiale, bo może nie widzieliście tego poprzedniego i nie chciałoby wam się do niego wracać, więc żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy, to no. Tak, więc czekam na wasze komentarze, jestem ciekawa. I to tyle na dziś. Wiem, że jeszcze gdzieś tam po internecie krąży nowy zwiastun Śnieżki, więc możliwe, że jeszcze całkiem za niedługo pojawi się moja reakcja na ten zwiastun już taki normalny, drugi <laughs> zwiastun Śnieżki. No i to tyle. Tak więc no, bardzo dziękuję moim przekochanym patronom za wspieranie tego kanału. No i do następnego. Pa, pa!